Excuse me.
To Anglicy coś. Ja to dalej nagrywam, nie wiem jak wy.
Nagrane.
Ja to dalej nagrywam, widzisz? Ale ty też ciągle nagrywam.
Ja to wrzucam na grupę.
Ja to nawet ty wrzucam.
A ja to wysyłam na grupę.
Ej, ej, ale bez przekleństw, dobra?
Tak na serio.
Bo to ja na ty wysyłam, dobra?
Dobra.
Ja to wtedy poglądam i zobaczę, czy jak są przekleństwa, to ja tego nie będę wrzucać, to nie? Ej, będziemy mieć. O, stary, ale.
Ale zaryłem.
No.
Ej, dawaj najwyżej leć.
Ej, dawaj. Dobra, wytrze se, wytrze se.
Z najwyższego piętra.
Z najwyższego. Ej, będziesz popularny w ogóle, bo ja nawet ty wrzucam. Dawaj. Okej.
Ja jestem Wiktor z Kaszanowa, mieszkam w Kostrzynie. Urodziłem się w Niemczech.
Słyszycie?
A to jest nasze
Ja też jestem z Kostrzyna, ale ty...
To jest nasz piękny kraj kostrzyński.
Nie? Tam jest, o, Natan.
To jest Natan.
Który coś zrobi. Jest też
A tutaj jest Martin. Też to nagrywa.
To co, zjeżdżamy? Zaraz, to strona była lepsza.
Dobra, dawaj. Dawaj, zjeżdżaj.
Dobra, lecim na Szczecin, kierunek Berlin. Ja lecę za tobą.
Ty weź nie.
Natan, otwórz!
Dawaj, Wiktor, teraz i do pierwszego piętra. To może ty spróbuj.
Nie, ja mam za...
Fajnie.
Ja nagrywam, więc nie mogę. Ja też nie dam rady.
Bo ja jestem z Polaki.
Co, już ludzie to sprawdzili.
I co? Co na razie piszą?
Zaraz coś pewnie napiszą.
Weź, weź puść.
Ja muszę, nie wiem, bo... Ej, weź tak, nie ruszaj się, nie ruszaj się.
Nie ruszaj się.
No to jest koniec filmu.
O Jezu, XD, patola.
Kto tak napisał? Zobaczcie.
Nikola.
Star Wars.
Patola XD.
Co to jest? Star Wars.
Ej, dawaj jeszcze raz.
Star Wars.
Oj.
No, chyba tak.
Ej, Karolina do mnie pisze!
Ej, słyszycie? Ej! E!
Jezu, napiszę, mogę do was na dwór?
Nie! Napisz nie! Patrzcie, ciuchciąg jedzie, patrz, patrz, patrz. What the fuck?
Moja